Zachodzik może być dzisiaj fajny. Jeszcze słońce jest dosyć wysoko, ale za Jastarnią zejdziemy troszkę niżej i patrzcie, no jest ładnie, co? I zobaczcie, jaka jest różnica w naświetleniu tutaj. Jak tu już na plaży ciemno, a po drugiej stronie, na polach kempingowych jest pełna, może nie pełna lampka, ale dosyć, dosyć jasno i cieplutko. A tutaj naprawdę po tej stronie już jest zimno. Tu już po, po zachodzie mamy <laughs> praktycznie. Eee, I co teraz? <laughs> Co wy na to? Co wy na to? Patrzcie, jak pięknie. No jak tego nie kochać, co? Zachodzące słońce odbijające się w zatoce. Cieplutko. Piękny widok na wodę. Czego chcieć więcej?